Cześć, siema, na samym początku chciałem wam powiedzieć, że wracamy do starego kontentu, czyli do darcia ryja. A w dzisiejszym odcinku nałożymy sobie trochę nutelli na mordę. Zapraszam do oglądania.
Chuj w mojego merca, chuj w drugiego merca. Wtedy nie mam serca i chuj w trzeciego merca. Ciśnienie podkręca.
Hejka kochani, witajcie w moim odcinku, a dzisiaj będziemy farbować włosy oto tym sprzętem nutellą.
Tylko włosy, idź kurwa cała się wyfarbuj, będziesz miała więcej wyświetleń.
Boję się. Bardzo się boję.
Bój się bój, bo jak cię matka zobaczy, to pomyśli, że znalazłaś sobie nowy sposób na podcieranie się w kiblu.
Przepraszam, że nie jest na tle walentynkowym. No, a tutaj po prostu mam światło i będzie wszystko.
Spokojna twoja yy, nutellą ujebana, ja ci tutaj odpowiednie tło zrobię, popatrz o.
Przepraszam, że nie jest na tle walentynkowym. No, a tutaj po prostu mam światło i będzie wszystko. Nutelli mam mało.
A co, zużyłaś wszystko, jak ostatnio się kąpałaś?
To, o, to. A, to, no to. Okej. To wygląda na tak gdzie? Okej, takie pasmo mam wydzielone. Odkręcamy nutellę. Boję się.
Nie chcę nic mówić, ale twój palec wygląda, jakbyś go właśnie wyjęła z... Nie, dobra, powiem. Twój palec wygląda, jakbyś go wyjęła sobie właśnie z dupy. I pokazał wam nawet pewne zdjęcie, ale wam go tu nie pokażę, bo mi film zdejmą.
No to, to się w ogóle... Ja bym się bawiła, nie powiem w czym. Znaczy, wy. To co robimy? Przez oczy. Okej. Zaczynamy. O, U, E, O, O, fuj. O, o Boże. Oh my god. Myślałam, znaczy nutella jest dobra, ale jest przepyszna. Ale czemu to tak wygląda? Bo to była kupa.
Tak sobie myślę, co by pomyślała osoba, która zaczęłaby oglądać film od tego momentu. Widzi jakąś dziewczynkę, która wydaje głos, jakby miała orgazm. Do tego ma palec ujebany w czymś, co wygląda jak gówno i smaruje sobie tym włosy.
Podobno jak
Nie, dobra, kurwa, to już nie na moje nerwy, aż tego kurwa oglądać nie mogę. Dobra, mam nadzieję, że wynieśliście coś z tego filmu wartościowego, między innymi to, że nie warto smarować sobie włosów gównem, bo to wygląda jak Nutella, yy, albo odwrotnie, a chuj wie. Dobra, zostawcie suba, jeżeli się wam film spodobał, a jeżeli się wam film nie spodobał, to zostawcie lajka i to w sumie tyle. Dobra, ja spierdalam, elo.
Nowy swag. Moi ludzie, moi ludzie, żaden gang. Teraz suka, łyka, piksa, robi seks. Nowy swag, na ulicy leży cash. Leży cash, możesz go sięgnąć, jeśli chcesz. Moi ludzie, moi ludzie, żaden gang. Teraz suka, łyka, piksa, robi seks.